I tym razem przyjechaliśmy na jedną dobę.
Kochani, kalibracja i zaraz płyniemy.
IQ Derek.
Żaden łamaniec.
I tak jak mówiliśmy, mamy gości. Mamy na tej prawej wędce coś tam co chwilę się dzieje. Na tej środkowej Kasia robi relację. Słuchajcie, no musi być jakaś relacja. Coś się jemy kolacyjkę sobie, zobaczcie. Byliśmy u Pawła na ósemce. Niebieska twoja. I mamy, słuchajcie. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Zobaczcie, Kasia już wstała, robi foteczki jakieś.
A dokruszyłeś tutaj tych kulek.
Tak. Złote miałaś na
Już, kochani, prawdopodobnie wiecie, gdzie jesteśmy. Damian właśnie poszedł otworzyć bramę. Miejsce znajome i przez nas już odwiedzane.
Siema, kochani, jesteśmy, dojechaliśmy na wodzie, która zawsze, zawsze, zawsze mnie pokonała. No i tym razem ponownie stanowisko numer 7. Mieliśmy siedzieć na ósemce, ale okazało się, że w ogóle nad wodą nikogo nie będzie. No tam, dobra, na dziewiątce i dziesiątce ktoś jest. Także stwierdziliśmy, spróbujemy ponownie zaatakować siódemkę. Tutaj troszeczkę ten brzeg jest mniej nasłoneczniony, ale wiatr w naszą stronę jest skierowany, także mamy nadzieję, że nam to pomoże. Zobaczcie, Milan z Kasią. Także jesteśmy tylko i wyłącznie my. No i oczywiście hapsak. I próbujemy. Rozpakowujemy się dwa wiaderka, przygotowujemy zestawy i wywozimy.
Patrzcie, kochani, jaka piękna jesień. Liści tyle na wodzie, że żadnych spławów nie widać. <laughs> Może po prostu ich nie ma, ale no wygląda to ładnie.
Słuchajcie, tym razem dla odmiany najpierw sobie zbadamy trochę dno. Popływamy łódką, a później pokruszymy kulki, jakieś zestawy przygotujemy. Wyjątkowo zaczynamy od wysądowania swoich miejsc. Tutaj na stanowisku numer 7. Damian się rozstawia ze swoimi nowymi sprzętami.
Wreszcie mamy młynek Rich Monkeya, kruszarkę.
No, zaraz poopowiadamy o niej.
No już nie jedna osoba to widziała, ale...
No, ale dla nas to jest nowość, nie mieliśmy. Dobra, słuchajcie, łódka musi złapać zasięg, a my w tym czasie przygotujemy nasze zestawy. Pokażemy wam oczywiście tak jak zwykle, na co łapiemy. No i zabieramy się do roboty.
Płyniemy, płyniemy, wyznaczymy sobie jakiś cel, a właściwie trzy cele, włączymy GPS-a, damy do 5 metrów, nie? Bo tutaj jest... Czy, nie, dobra, do 10, bo tak naprawdę tutaj chyba do 7, 6, 7 metrów jest jakoś.
Nie więcej.
No. 5, 7, 5, 6. W tych liściach to no idzie, nie? <laughs> Dobra, idzie sobie.
Mhm.
Wypłycenie masz, już się robi na 4, 4, 2, ale to prawdopodobnie do brzegu idzie.
Pokaż, jak to na tym wygląda.
Punkty wyznaczone, 3 punkty, słuchajcie, 5, 5, 7 i 4, 8 metra. I spróbujemy. Myślę, że od brzegu ile? 60 metrów gdzieś od nas, nie? 60-70 metrów. Także
Nie za daleko.
nie za daleko. Trochę liści nazbierała. Dobra. Pierwszy zestaw. Będziemy, słuchajcie, łowić na mocno skraszowane kulki. Jak widzicie, kupiliśmy sobie tą kraszarkę z Rich Monkeya. Wreszcie przyjechały. Także to będzie jedyny zestaw, na który będziemy dość grubo łapać, ale nie tyle co grubo, co może drobno. Poczekaj.
Mogę ja też spróbować?
Tak, zaraz sobie spróbujesz. Okej. Pomielone. O, patrzcie jaki pył. Znaczy pył. Są większe, mniejsze frakcje, nie?
Hmm?
Fajnie. Jeszcze domielamy? Jak myślisz? Czy jeszcze więcej tego dać?
Nie, Damian, wystarczy.
Jeszcze wystarczy chyba, nie?
No.
Nie ma sensu przesadzać. Dobra. I to jest tuna spicy, ona jest troszeczkę z Robin Redem, a więc tutaj też użyjemy The Greata Robin Reda. Kiedyś już go też stosowaliśmy. Nie wiem, czy na tej wodzie akurat taki pikantny smak się sprawdzi, ale spróbujemy.
Czemu nie?
No. Drugi zestaw, na który będziemy łowić, to słuchajcie, będę dawał 5 kulek, tako, po prostu tyle, na pół przecięte, jedną może całą i do tego waftersik 14 mm.
A ostatni zestaw, czyli ten trzeci, który też gdzieś będzie na tej głębszej wodzie, bo Kasia stwierdziła, że tę pokruszoną frakcję dajemy tą dziurę gdzieś tam, gdzie ona tam znalazła na 5 metrach.
<laughs>
No, a ostatni zestaw będzie na pop-upa. Prawdopodobnie, nie?
Mhm.
Tak mi się wydaje, pop-up i tyle.
Słuchajcie, Damian mi odstąpi tą wędkę, z której jeszcze nie zdarł folii. Ja coś czuję, że ta moja szczelina, którą wybrałam, jest super pomysłem.
Ale nie, przecież... Dobra.
I słuchajcie, <laughs> ja czuję, że jakaś gruba ryba zaklinuje się w tej szczelinie i będzie żarła tą moją wegetę, którą tutaj sobie tak fajnie pokruszyliśmy. Kurczę, pachnie to super. Naprawdę. Tym razem dociążymy nasze zestawy ciężarkami 220-gramowymi. Grady nasze, piękne. Myślę, że odpowiednio dopną nam tą rybkę. Te moje wielkie karpie, które się zaklinują w mojej szczelinie, <laughs> którą sobie upatrzyłam, o, gdzieś mniej więcej, gdzieś tam. Zasypujemy zestawik.
Taki minimalizm, że nawet łyżki nie wzięliśmy.
<laughs> No. Serio zapomniałeś?
Wszystko. Tak, zapomniałem.
<laughs> Fu, i jeszcze w dodatku łowimy na śmierdząco, więc no albo będziemy przesypywać z wiader, <laughs> albo będzie Damian sobie ręce brudził.
No bo... No, tyle. No i zobaczcie, całkowicie drobno. Bardzo drobno.
Tak, to jest ten mój zestaw na najbardziej na prawo, pod trzciny, pod drzewa, można powiedzieć, nie?
Pod tą głęboką... No, tam 5 metrów jest, no to. Punkt trzeci wybrany. Cyk. Płynie łajba.
Mknie.
Żyłkę mokniemy, o.
Już nie przecina liści, słuchajcie. A nie, są dalej, zaraz będzie przecinać liście.
Tak, nie, ona tam bardziej na prawo popłynie gdzieś, nie?
5,2 chyba, Damian. Ile tam masz?
No, 5,2 jest teraz.
No i tu właśnie zrzuć.
Dobra.
Poszło.
Spadło.
Spadło, no widzę w kamerze.
Okej, jeden zestaw mamy w wodzie.
Zostały jeszcze dwa, słuchajcie.
No.
A za godzinkę wpadają znajomi na kawkę, więc musimy się wyrobić.
Tak. Daniela już poznaliście z filmów.
I jego uroczą małżonkę Kamilę z synkiem Aleksem.
I Aleksa. <laughs> Także wpadają na kaweczkę, bo mają niedaleko, a my w międzyczasie łódka wróci i zabieramy się za kolejny zestaw.
<laughs> Dokładnie.
Biomarin. Jak widzicie 14 mm. Taki zestaw sztywniak. IQ The Rig.
Żaden łamaniec.
Żaden łamaniec.
Łamańca mam ja.
No.
Został już wywieziony, pływa sobie już tam i przyciąga wielkie ryby.
Dokładnie. 5 kulek biorę.
Ani jednej więcej.
Ani jednej więcej. Dobra, damy jedną całą.
Ale innowacja jest, Damian.
A, szaleństwo.
Jaki z ciebie wariat.
No, okej. Idę po ciężarek.
Idź koniecznie. Słuchajcie, patrzcie, jaka bida u nas. <laughs> 5 kulek na krzyż. O, tą Damian zostawił całą, wiecie co? Rozgniotę mu ją.
O, myślę, że się nie kapnie.
Żeby koło kulki
Dobra, nie kombinuj, jest dobrze, nie ma tam.
było i tu. Czekaj.
Słuchajcie, i wywozimy nasz ostatni, trzeci już zestaw. Trzeci, czyli u nas środkowy w naszym przypadku.
Środkowy, no. Okej.
No.
Tam pop-up będzie i tyle i próbujemy. Tak mi się wydaje, że to było.
To taka nieznaczna bardzo, no.
No ale 5,7 miało być, tak?
No 5,7 mówiliśmy, no to tutaj jest tak w sumie, no masz rację.
Ale on się zatrzymuje tak. O.
No, czyli niewiele się pomyliliśmy, słuchajcie.
No, 5,4. O.
Aha, 5,4.
No.
5,4, a pokaż, jak to wygląda na echo.
Bo ty masz na 5, tak? Czy nie, 5,2 miałaś. 5,4. No tak, to blat jest taki, nie? Schodzi, widać, że to pospływało. Odbija się. I tak jak mówiliśmy, mamy gości. Mamy gości. O, Kasia przybliżyła kamerę jak zawsze. Dobra. Zobaczcie, kto do nas przyszedł. Siema!
Albo cię nie ma.
<laughs> A idzie zawodnik. To jest wędkarz pierwsza klasa.
Co wy mi nagrywacie? Dopiero wstałem.
No, tak? Pospał?
No całe 40 minut, wiesz?
Aha. Często pytacie o te kije, także wam pokażę ponownie je. Noctis X-Carp, teraz ja takie posiadam. Bardzo fajnie wykonane. Cała tylna, ten dolnik, rękojeść gumowany. <clears throat> Tak to wszystko tutaj wygląda. No i tyle, powiem wam, sztywniejsze delikatnie są od emek. <clears throat> Mi bardzo odpowiadają. No i przelotki, jak widzicie, również bez porcelanek, polerowane. Tutaj akurat są w kolorze czarnym, bo w M-kach są srebrne, a ostatnia jest porcelanka. Tak jak i tutaj zresztą. Będzie to widać? Będzie to widać, jest porcelanka. No. Póki co nic się nie dzieje, także jakieś tam popikiwania na środkowej też coś mieliśmy, jakiś tam opad. Pytanie, czy to jakieś leszcze podciągają, czy coś tam przepływa. Wiatr jak wiał, tak wieje. Cały czas nasz brzeg, także może będzie to akurat o tyle dobrze na noc. I faktycznie ta ryba gdzieś tutaj wejdzie i będzie próbowała żerować. Przypuszczam, że ten materiał z tej zasiadki będzie krótki. Myślę, że 15, nawet 20 minut to będzie maks chyba, co z tego Uda mi się posklejać, żeby to jakoś w miarę przyzwoicie, powiedzmy, wyglądało. Dlaczego tutaj przyjeżdżamy? No słuchajcie, po pierwsze jest piękna ryba, którą no ciężko złapać, bo nie ma tutaj dużo tej ryby, a po drugie mamy blisko naszego miejsca zamieszkania, także pół godziny jesteśmy na miejscu i taką szybką nockę, dobę można sobie zrobić. Wiadomo, można przyjechać na dłużej, no ale w tym roku podjęliśmy decyzję, że tylko będzie doba z soboty na niedzielę i nic więcej, nie będziemy dłużej siedzieć, nie będziemy nic kombinować jakoś, szczególnie może akurat tak słyszeliśmy, że czasami nawet warto przyjechać na noc, może ryba wtedy zacznie żerować i zacznie pobierać i może to będzie ta noc. Mały w busie zajęty, idę do Kasi. Co tam?
Nic, tak się zastanawiam, czy tam podjedziemy łódką i podsypiemy coś przed nocą. Ja bym nie przewoziła tego mojego zestawu, bo co chwilę coś tam przepływa jakby.
Nie, nie, bo ewidentnie coś tam się kręciło, nie?
No.
Tylko pytanie, czy podsypywać. To jest ciężkie.
Tak, nie kręciłbyś się tam?
<laughs> Nie wiem, wiesz co?
Czy chyba, że jeszcze później może, co? Bo w sumie która jest godzina?
Nie ma co przesadzać, no jest około 6.
17:36.
No, wczesna godzina jest.
A teraz w nocy zegarki przestawiamy.
Tak, dłużej śpimy, dłużej łowimy.
Słuchajcie, wygraliśmy godzinę połowu na tej wodzie. <laughs> Godzinę dłużej będziemy łowić.
<laughs> No to fakt, ale na tej prawej wędce coś tam co chwilę się dzieje, na tej środkowej, znaczy co chwilę, dwa razy, nie? Ale raz już myśleliśmy, że to już będzie jechało.
No ale... Czyli...
No mieliśmy opad na jednej i na drugiej, ale tu już myśleliśmy, że zaraz będzie opad, delikatnie podciągnęło i że pojedzie, ale niestety.
No już nawet trochę przykręciłeś hamulec, nie?
Tak, no już mieliśmy kija podejmować, ale jednak to musi być odjazd, to musi się zakuć ta ryba i tyle. Jemy kolacyjkę sobie, zobaczcie, byliśmy u Pawła na ósemce dla odmiany.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dla odmiany parówki. <laughs> Moja tutaj jest, zobaczcie, <laughs> na bułce. No ale nic, no kolację trzeba szybko wciągnąć. I wracamy pogadać sobie. Milanek tutaj, o, jak widzicie, dobrze się bawi.
Pozdrawiam Daniela.
<laughs> Niebieska twoja. Jeszcze. Idę po kamerę. I mamy, słuchajcie, Kasia ma. Tylko uważaj na wędki, idź po prawo na prawo bardziej, Kasia. Jednak Kasi tutaj taktyka się sprawdziła. Na razie. Przynajmniej mamy ją na kiju. Nie masz za mocno dokręcony? Nie dawaj luzu za bardzo, nie dawaj luzu.
Nie ma luzu on.
Okej.
No, Majda tam ogonem, ale nie jest.
Dobrze, dobrze. Delikatnie ją holuj. Paweł, pomożesz podebrać ją jak coś?
Elegancko.
Okej, a ja tutaj będę próbował nagrywać. Powolutku, nie na siłę.
To jest mała rybka.
Tak?
Mhm.
No nie wiem. Powoli, powoli, powoli. Spoko, spoko. No ja nie wiem, czy taka mała. Pamiętaj o hamulcu, że jak już będziesz miała blisko, żeby trochę, że mogła ci w razie czego odjechać. Trzymaj ją. No, delikatnie. Zaciągnie?
No to co ja zaciągnę?
Dobrze, dobrze.
Żeby ona mi tam nie wpierdzieliła w ponton.
Stój, stój tak jak jesteś. Nie, tam chyba nie powinna pójść.
No i co tu teraz robić?
Powoli, powoli, powoli ją se holuj. Do góry. Tylko nie szarp kijem, tylko wiesz.
Będziemy dać.
Pa, pa. Ty, kurde, spięła się.
Spięła się.
A nie, nie spięła się.
Dobra, to powoli, powoli.
Czekaj, kurde, spięła się.
Spięła się. Aj, uważaj.
A. No nic.
O kurde.
Słuchajcie, lipa. Ale nadgarstek mnie boli.
No lipa, lipa. No dobra, trudno.
Cóż zrobić?
Wywozimy zaraz.
No wywieziemy, no nie świeć mi tak po oczach chamsko.
No. No dobra. No trudno, trudno.
Słuchajcie, pierwsza ryba <laughs> mogła być na szmaragdzie. Coś czuję, że Damian już więcej nie pozwoli <laughs> wędki podjąć tutaj. <laughs> Nie?
Ach, no.
Mam farta, że tutaj przy świadkach to przynajmniej na mnie się nie drze. <laughs> No nic, Damian, wywieziemy i tyle, ale znowu w to miejsce trzeba wywieźć.
No. No tak, tak, tak.
Jednak widzisz, mój grajdoł jest dobry. Dobrze wymyśliłam.
No. No.
No, wywozimy na punkt trzeci ten najbardziej prawy zestaw.
No.
Zobaczymy, czy coś jeszcze w niego uderzy. Liczę, że tak. No cały dzień się coś interesowało. Aż w końcu nadeszła godzina, którą mamy, 21 jest.
No tak, coś się działo, no. Mhm.
No i prawie, prawie ryba. <laughs>
<clears throat> No dobra. Płyniemy, zobaczymy. Ma Paweł co? Paweł poszedł?
No, poszedł chyba do...
Aha, zobaczyć do małego swojego.
No tak, bo też z dzieckiem zostawił tam w aucie, nie?
<clears throat>
Jestem ciekawa, na ile ja tam jestem. Jesteśmy to w stanie sprawdzić? Na jaką odległość jesteśmy od brzegu?
Ale co? No tutaj te P, ale właśnie nie wiem, jak to się zmienia, bo tu jest
Aha.
w stopach chyba podawane i w metrach jakby, tylko nie wiem, jak to zmienić.
No ja już mam wrażenie, że tak w połowie drogi byłam nawet w 3/4 z tą rybą.
No tak, już jest. Już jest. No, nie, ona była już tu gdzieś była.
No już, no mówię, no blisko już byłam.
Tylko ona była na głębokiej, tu jest głęboko i ona ci do dna biła, nie? No masz 5,1, 5,4. Ty miałeś jakoś za górką, nie?
Mhm. A te tutaj, to co to jest? To ryby?
No to jakieś tam odbicia, no ryby są.
Mhm.
Ho, ho, ho!
To jeszcze nie święta, Damian. Nie te święta.
<laughs> No, mamy za 20 11 i więc, 1-0 dla Karpi, dokładnie.
I 1-0 dla karpi.
My chyba tak.
Jakaś bestia mnie pokonała. W mojej szczelinie się zaklinowała, w moim genialnym miejscu, które wytypowałam.
<laughs> No, ale powiem wam, że
No i niestety. Sztuka holu jeszcze jest przede mną do opanowania.
zaczęło ponownie wiać. No, a te branie było jak tak całkowicie się uspokoiło, nie?
Mhm, tak.
Nic, cisza była, tafla się zrobiła na wodzie i tak w pewnym momencie pik, pik, pik i tak zaczęło jechać. Mam nadzieję, że na GoPro to się zarejestrowało. No, a teraz ponownie wieje, wieje. Nie wiem, czy wiatr jest w naszą stronę, czy w przeciwny brzeg. Ciężko powiedzieć, ale my prawdopodobnie za chwileczkę się kładziemy.
No.
No i co?
Mhm.
A ewentualnie w nocy, jeżeli mamy nadzieję, że coś się zadzieje, a jak nie, to widzimy się nad ranem.
Ale godzinę dłużej śpimy.
A no tak, dłużej łowimy, dłużej śpimy.
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Zobaczcie, Kasia już wstała, robi foteczki jakieś. Ja już też, jak zobaczycie, zacząłem pracować, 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 pracować. A więc tak, na tym kiju, gdzie mieliśmy branie i była ryba, no niestety nie udało się doholować już do samego brzegu, ale będę chciał przestawić ten zestaw z powrotem w to samo miejsce. Wczoraj niestety chyba źle punkt zaznaczyłem i gdzieś wywiedzieliśmy plus minus podobna miejscóweczka, ale to nie było to. A więc tu na spicy i zaraz to ponownie zalewam, mielę te kulki i pracujemy. Siedzimy tutaj, jest godzina szósta, szósta z hakiem, także siedzimy tutaj, myślę, do 12, 13, obserwować wodę, czy jakieś spławy mamy i tyle. Kasiu, a tobie jak się spało?
Super. Szkoda tylko, że nie było brania żadnego.
Super. No, czy no jak nie było brania? No miałaś rybę.
No ale to jeszcze nie spałam wtedy.
A no tak, no tak.
Nie miałam ryby.
No miałaś, tylko nie wyholowałaś.
No właśnie, nie miałam.
No właśnie, ale od przyszłego sezonu Kasia będzie miała swoje kije i wtedy będzie już pracowała ciężko, ciężko pracowała nad tą rybą. Słuchajcie, Paweł do nas przyszedł z poranną kawą. O, <laughs> u Pawła coś tam się zadziało. Jakieś podciągnięcie było, ale to takie już konkretne mówiłeś, nie?
No, fajnie było, ale nie odjechało.
No, to tak jak u nas <laughs> podobnie było, ale niestety, no nic się nie poradzi. Kasiu, co, kawkę jakąś robimy, nie? Okej, słuchajcie, a ja pomieliłem kuleczki i zaraz będę to zalewał Robin Redem i będziemy szukać tej dziury, na którą wczoraj poszedł zestaw. Dopalimy to.
Ej, to może na wszystkich zestawach tak porobimy teraz, czy nie?
Nie, no niech tamte będą już, niech się moczą. Ja w ogóle się mówię, zastanawiam tutaj z Pawłem też, mówię, że zastanawiam się, czy jest sens przerzucać w ogóle tamte zestawy dwa, które stoją.
Ale zobaczcie, jaki piękny poranek. Już Damian pewnie mówił i się witał, ale ja powiem to jeszcze raz.
No, ja zwinę tą wędkę.
Zwiniesz? Ja cię, patrzcie, nasza łódeczka odpływa. Piękny widok, słonko wstaje zza lasu.
A on mniej więcej gdzieś tam teraz chyba spław był, co?
Nie wiem, nie patrzę tam, bo oczy mi łzawią. Patrzcie, kawusie pijemy z rana. Bardzo dobrze smakuje. Ja chyba idę po telefon, zrobię jeszcze jakieś zdjęcia Damianowi tutaj. Kochani, słuchajcie, Damian ma bardzo kiepski nastrój w związku z tym, że nie udało mi się złowić tej ryby. Ma jakieś żale, pretensje, nie wiem. Nie mam pojęcia już, jak mu mam humor poprawić. Z Milankiem próbujemy nawet rozpalać ognisko z patyków. Nie, Milan?
Nadal coś miałem tutaj.
A, Milanowi spadł lizak, ale już go sobie oczyszcza. No i tutaj Damian. Damian, popatrz się do kamery trochę.
Tak!
Damian!
Oglądałem!
Co?
No powiedz coś trochę.
A co mam powiedzieć?
Nie wiem. Cokolwiek, jak się czujesz? Podoba ci się wyjazd?
Podoba mi się wyjazd.
No chodź tu, wyjdź trochę z tego busa, bo zdziedziałeś.
Ja już się nastałem wczoraj, dzisiaj, chwilę chcę posiedzieć, już mnie nogi bolą. Stałem, obserwowałem wodę i teraz chcę sobie posiedzieć chwilkę.
Słuchajcie, no i nic z tych obserwacji niestety mu nie wyszło. No nic, no widzieliście, był jakiś tam kontakt z rybą.
Nie, tato?
<laughs> Ja troszkę no źle tą rybę holowałam, no ale cóż, tak jak mówiłam, no muszę się jeszcze tego nauczyć i może mi się kiedyś po prostu uda, no zobaczymy. To była jakaś chyba jednak duża ryba. Tak sobie analizuję tą sytuację z wczoraj i chyba była duża. Szła ładnie, no niestety później gdzieś tam zabrakło umiejętności, no i się zerwała przy brzegu, no co ja mam powiedzieć, tak się zdarza. Szkoda tylko, że Damian taki jest smutny z tego powodu. Jak macie jakieś pomysły, jak poprawiacie sobie humor, jak wam się zepnie ryba, to piszcie w komentarzach. Przyda mi się na przyszłość, jak znowu stracę rybę. Depresja maluje się na twojej twarzy.
Ale nie chcę, żeby świeciło.
Co? Call me later? Nikt nie zadzwoni. Co ty pokazujesz?
No patrz, biedronka mi tu chodzi.
Super.
Ciebie.
Ale to...
Wow, biedronka, ale słodko. U nas też była biedronka.
Słodko.
A to jest chińska odmiana biedronki.
A co one robią?
Gryzą.
Ej, nie strasz Milanka. Nie ugryzie cię zła chińska biedronka. Zobaczcie, kochani, Damianek tutaj się pakuje.
No, pakowanko, pakowanko.
Pakowanko.
Kolejny raz wracamy, tak jak Kasia powiedziała, bez ryby. No, trudno, bywa. W przyszłym roku jeszcze chyba przyjedziemy tutaj, jak będzie można, bo coś podobno, jakieś zasady mają się zmienić, że tylko dla członków. Pobyt nad tą wodą będzie możliwy, nie wiem, ale coś takiego mi się obiło o uszy tutaj.
No to sobie, Damian, sam przyjedziesz.
No, ale to wtedy będę musiał być członkiem, chyba tam będzie trzeba wykupić te członkostwo, no, ale zobaczymy, może wykupimy, żeby się zrewanżować w tej wodzie. Oby, oby. Już jakiś kontakt przynajmniej z rybą był, jak widzieliście, także
Ja miałam, ty chyba nigdy tu nawet nie miałeś kontaktu z rybą, co?
jakiś... No nie, tutaj nie.
No widzisz?
No, także mam nadzieję, że jakiś plus z tego wszystkiego będzie i kolejna zasiadka, jak się uda zrealizować na tej wodzie, to będzie już z rybą. Powoli, powoli, a do celu.
Tego ci, Damian, życzę.
No, super. Świetnie.
Super, super. No i już tak nie ubolewaj, bo tutaj jak wszyscy, którzy byli na tej wodzie, wiedzą, że te ryby też się zrywają i to już nie chodzi o to, że po prostu tak holowałam. No po prostu zdarzyło się, Damian, przełknij to.
<laughs> Tak, zdarzyło się.
Ale ja przynajmniej dobre wybrałam miejsce, a na twoje miejsca to nic nawet nie wpływa, nawet glon.
Aha. No.
No tak.
Okej.
No.
Dobrze.
Zobaczcie, jaki on jest smutny.
Nie jestem smutny.
Jesteś smutny.
Moi drodzy, <laughs> no i co, jestem pokonany po raz kolejny. Niestety, wracamy bez ryby, ale mimo wszystko mam nadzieję, że wam się podobał ten film. Troszeczkę nam tutaj...
Słuchajcie, zostawcie te łapki w górę Damianowi na zachętę. Niech tu kiedyś wróci i złowi sobie tego karpia już beze mnie.
Kolejny film, po tym filmie zobaczycie kolejny film, który będzie długim materiałem, mam nadzieję. Będzie naszym takim dość długim wyjazdem zakończającym ten sezon. No i mamy nadzieję, tak, bo będziemy, no kilka dni będziemy nad wodą, także oby coś tam się zadziało, słuchajcie.
Zakończonym rybą, mamy nadzieję. Będziemy łowić na 6 wędek, to musi być z tego ryba.
No, także łapki w górę, dziękujemy naszym wspierającym, że jesteście z nami, subskrybentom, subskrybujcie kanał, zobaczycie kolejne filmy, nowości z nad kolejnych wód, także do zobaczenia, kochani, i widzimy się na kolejnym materiale. Pa, pa!